Witamy wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Rafał.
I Ania.
Dzisiaj powiem Wam e, parę słów na temat gry Reykholt wydawnictwa Portal Games. E, może Ania, powiedz, o czym jest ta gra?
No, gra jest generalnie o zbieraniu warzyw. Tak, to są same warzywa.
Warzywa, no.
O zbieraniu warzyw, tak, żeby przechodzić wzdłuż stołu jak najdalej. Więc generalnie tutaj nie wygrywa osoba, która, nie wiem, zbierze najwięcej warzyw, czy yy, zdobędzie najwięcej punktów, tylko ta, która tak umiejętnie je zbierze, że będzie mogła się posuwać yy, na tym stole.
Najwięcej punktów. Mhm.
No i żeby się przesunąć na stole, musimy wydać odpowiednio tutaj jednego pomidora, jedną sałatę i tak dalej, aż nawet dojdzie do, żeby wydawać sześć lub więcej, w zależności od tego, w jaki wariant gry gramy, no bo gra nam oferuje dużo scenariuszy.
Mhm.
Eee,
Może zacznijmy od tego, jak jest napisana instrukcja. Jeżeli chodzi o instrukcję, tak naprawdę instrukcja nie jest długa. Ile ona ma stron? Ma jedenaście stron, gdzie tak naprawdę po przeczytaniu tej instrukcji od razu jesteśmy w stanie usiąść do gry i w nią zagrać. Na pudełku mamy napisane, że jest to gra od dwunastu lat. Spokojnie poradzi sobie z tą grą nawet ośmiolatek.
albo sześciolatek, zależy jak dziecko ogarnia.
Tak, no sześć
Moim zdaniem to jest gra jak najbardziej familijna.
rodzinna, tak.
Eee, właśnie do gry, właśnie, no nie wiem, dwójka dzieci, tak, do rodzica.
Z dziećmi, tak. Przeznaczona do gry raczej z dziećmi. Nie jest to raczej według mnie gra dla takich graczy prawdziwych. Jest to gra dla, dla początkujących. Możemy tak śmiało chyba określić.
Dosyć łatwa.
Tak, no jeżeli chodzi, wracając do tej instrukcji, mamy tutaj oprócz jakby wyjaśnionych zasad, również z wydawnictwa jakby dali nam możliwość zagrania w różne scenariusze. Ile jest tych scenariuszy w ogóle? Chyba pięć. Pięć kart scenariusza, tak. Które jakby urozmaicają rozgrywkę po tym, jak już nam się ta rozgrywka znudzi.
Przy czym w te scenariusze to tak dopiero po jakiejś, moim zdaniem, dziesiątej grze mogłoby wejść, bo
No tak, no mówię, że jak się nam znudzi, tak. Ogólnie rzecz biorąc,
dodatkowo jest dosyć dużo kart usług, które też trochę urozmaicają grę, jakby dają nam takie ułatwienia, które możemy nabyć na jednym z pól. E,
co runda jest jakby nowa, też zagrywana jakby takie wydarzenie oprócz tego, a tak jak właśnie Ania mówi, usługi to są jakby takie karty, które właśnie nam pomagają, tak, pomagają nam w grze.
Pomocy. Jest ich bardzo dużo, więc też szybko nie, się nie znudzą.
Jeżeli chodzi o regrywalność, tak, gra jest dosyć, no dosyć mocno regrywalna.
Yy, Co tam jeszcze mamy?
No, przede wszystkim bardzo ładne podajniki, tak mogę to nazwać,
Właśnie, może podajmy wykonanie. Właśnie, jeżeli chodzi o wykonanie. Mamy różnego rodzaju żetony. To są żetony zastępcze, tak, to są jakby żetony zastępcze, jeżeli by nam zabrakło tych plastikowych marchewek, no drewnianych, tak.
które zastęp... tak, drewnianych, drewnianych warzyw.
Ta marchewka, tutaj mamy kalafior,
Dodam, że nam się jeszcze nie skończyły, także musieliśmy korzystać z żetonów tych zastępczych.
używać, tak, grzybki, sałata, no i pomidory, tak?
Pomidor.
Także te komponenty wydaje mi się, że no bardzo dobrej jakości.
Dla każdego z graczy w czterech kolorach są buteleczki,
Me, taki tak zwany menadżer, tak, buteleczki, czyli tak zwani menedżerowie.
jak po mleku. Nimi się poruszamy na stole.
E, tak, no i e, jak już chyba zdążyliśmy się przyzwyczaić do gier portalu, mamy piony akcji, e, trzy dostępne piony akcji, czyli e, gra ogólnie polega na tym, że mamy planszę, na której rozkładamy swoje piony, e, które umożliwiają nam wykonywanie różnego rodzaju akcji.
Ja może pokażę tą planszę znowu.
Tak.
Mamy planszę dla trzech i czterech graczy z tej strony i mniejszą dla dwóch graczy.
No mniejsza ilość pól do, do wyboru, tak? No i mówię, tak jak mówiłem, gra polega po prostu na tym, że kładziemy nasze y, piony y, na planszy i wykonujemy, tak, w kolejności jeden gracz, drugi gracz, jeden gracz, drugi gracz.
W kolejności.
Y, to akurat mamy na więcej graczy, tak?
I wykonujemy rzeczy, które tutaj...
I wykonujemy wszystkie rzeczy, które są opisane tak naprawdę na planszy, więc tutaj y, raczej nie ma się co pomylić, tak? Jeżeli wiemy, o co chodzi, no to nie będzie problemu z tym. Yy, oprócz tego każdy z graczy yy, dostaje właśnie takie swoje karty, no jakby pomocy, tak? Przebieg gry.
I przypominają, w którym jest się kolorze.
Karta pomocy to, to raczej nie jest, tak? Ale po prostu pokazują właśnie, jaki jest kolor yy, oraz yy, przebieg rundy. Yy, oprócz tego oczywiście znacznik pierwszego gracza w postaci karty. No zazwyczaj jesteśmy raczej przyzwyczajeni do znacznika pierwszego gracza w postaci yy, jakiejś tekturowej, czegoś tekturowego, tak, nie karty. Oprócz tego mamy również skrzyneczki, yy, które wyglądają bardzo, yy, bardzo fajnie i tak, jeżeli wygląda dobrze, tak, cieszy oko.
Lepiej się gra w taką grę, no... Cieszy oko.
Oprócz tego mamy również
Karty... Jak to się nazywa?
magazynów, takich spiżarni, szklarni, tak, to są szklarnie.
Nie! Szklarni. To są karty szklarni. Możemy wybrać albo losową, <clears throat> albo od jeden do sześciu pól. Nie, na, nie we wszystkich szklarniach możemy każdy rodzaj warzywa hodować. No i to nam jakby ułatwia potem pobieranie i zbieranie w ogóle tych, tych surowców naszych.
No tak, w, w zależności od tego właśnie, jaką mamy wielkość tej szklarni, bo mogą, naj, największa to jest szklarnia, która ma sześć pól, a najmniejsza, która ma trzy pola.
Trzy.
Mamy właśnie tutaj pokazane, że to jest na przykład szklarnia przeznaczona dla czterech graczy, no i ona ma sześć pól, tak? Mamy również losowe szklarnie, oznaczone znakiem zapytania. Tutaj tak naprawdę nie wiemy, ile on, ta szklarnia ma pól. No i tak jak Ania właśnie powiedziała, w każdej szklarni możemy sadzić co innego. W tych mniejszych szklarniach możemy tak naprawdę sadzić wszystko. Marchewki, grzyby, pomidory, sałaty, kalafiory, ale w tych większych, czyli pięć sześć pól, mamy tam, yy, mamy tam do wyboru tak naprawdę, tak, w pięć, w szóstce mamy tylko i wyłącznie na przykład pomidory i sałaty.
Nie mam tutaj żadnej szóstki, mam piątkę. To już tylko trzy, a w szóstce dwa rodzaje
Yy, także no coś za coś, tak? Yy, jak już chyba też powiedzieliśmy na początku, grę wygrywa gracz, który najdalej zajdzie na yy, tym torze stołów. Yy, jeszcze jest ciekawy mechanizm, że jeżeli, yy, no załóżmy tutaj, stoimy sobie naszym menedżerem na yy, dwóch sałatach, jeżeli chcemy przejść dalej, musimy zapłacić dwa grzybki. Potem, żeby przejść dalej, musimy zapłacić dwa kalafiory i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli nie mamy jakichś surowców, raz w ciągu jakby tej rundy, naszego poruszania się raz na rundę, możemy poruszyć się o stół i wziąć te surowce.
naszego poruszania się.
Czyli w tym przypadku na przykład, jeżeli byśmy chcieli przejść z grzybów na kalafiory, byśmy musieli wziąć sobie y, dwa takie kalafiory i dalej na przykład jakbyśmy mieli te marchewki dwie, możemy dalej zapłacić te dwie marchewki i pójść dalej.
Jak nie mamy, no to zostajemy na kalafiorach.
Tak. Także to jest dosyć ciekawe. No i co tu jeszcze? Chyba wszystko tak naprawdę. Przebieg gry tak naprawdę tutaj też właśnie, jak już mówiliśmy, mamy napisane czas pracy, czyli czas pracy to jest wtedy, kiedy wykonujemy, stawiamy nasze piony na odpowiednich polach. Potem mamy czas zbiorów. Czas zbiorów polega na tym, że jeżeli mamy naszą spiżarnię i mówi, ogólnie mm, mamy takie pole też na, na planszy, że tam zasadź jeden las, czy coś w tym stylu, tak? Wtedy bierzemy na przykład, jeżeli byśmy chcieli zasadzić marchewkę, mamy marchewkę w naszych zasobach, mówimy, że sadzimy, wykonujemy tą akcję, pozostałe marchewki bierzemy już z zasobów ogólnych. Czyli tak naprawdę jedna marchewka z naszych zasobów, reszta z zasobów ogólnych. Na tym polega właśnie sadzenie i potem właśnie mamy czas zbiorów. Czas zbiorów polega na tym, że możemy wziąć jeden surowiec z danej szklarni i wziąć go do naszych zasobów. Potem mamy czas zwiedzania. Czas zwiedzania, czyli to jest właśnie poruszanie się, przepychanie się na tych stołach, aby zajść jak, nadal, jak najdalej. I czas powrotu, czyli po prostu porządkowanie gry do następnej rundy.
Zabieramy swoje pionki akcji i przekazujemy znacznik pierwszego gracza kolejnej osobie.
Tak. I tak naprawdę to jest wszystko, co musicie wiedzieć o grze Reykholt. No
Ja ze swojej strony polecam ją przede wszystkim rodzinom, e, ponieważ gra jest naprawdę prześliczna, e, tak jak już mówiłam wcześniej, cieszy oko, e, jest bardzo prosta do wprowadzenia dla nowych graczy i również tych najmłodszych i jeszcze raz powiem, że się nie zgadzam z tym, że jest gra od dwunastu lat wzwyż, bo myślę, że młodsze osoby, dzieci też sobie z nią spokojnie poradzą i się będą fajnie bawić.
tak. No to jest gra do czterech osób, także no mówię, rodzice z dwójką dzieci spokojnie mogą w taką grę zagrać. No i jak byś oceniła może tą grę, na, tak podsumowując, jakbyśmy to ocenili?
Oj, nie wiem.
Od, od jednego do dziesięciu.
<laughs>
Dla mnie, jeżeli chodzi o, o wygląd, to jest ósemeczka. Jeżeli chodzi...
Ja bym nawet więcej dała, jeżeli chodzi o wygląd. <laughs> Ale dobra.
Ale znamy ładniejsze gry. Znaczy fajne są te skrzynki, to mi się podoba, tak?
No i te warzywa są też śliczne.
No tak, te warzywa też, tak? Jeżeli chodzi o całą rozgrywkę, całą grę, dałbym jej siedem punktów. Ja też siedem punktów.
Ja też. Ja też siedem.
Także od nas siedem punktów za grę Reykholt. Dziękujemy wszystkim za uwagę i do zobaczenia.